Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Przyszedł czas na kolejne dwa testy. Spojrzymy sobie dzisiaj na Saladyna i Kalifa. Jesteśmy oczywiście na patchu Overlords. Więc zaczniemy od takiego małego spojrzenia na zamki, jak to zawsze robiliśmy.
Wybierz swego przeciwnika.
Weźmiemy sobie czterech Saladynów, pójdziemy na jakieś, nie wiem, jakąś mapę taką na 8.
Witaj.
Zabójcze równiny tu ostatnio sprawdzaliśmy, więc sobie zerkniemy. Saladyn nie wiem, ile ma zamków. Z tego co wiem, wtedy jak nagrywałem odcinek Wilka, to dowiedziałem się, że wtedy Kostek jakby miał już zrobione te zamki, ale jeszcze ich nie wrzucił. Ale teraz już na pewno są wrzucone, więc będzie można któregoś razu na nie zerknąć.
Okrągły stół.
Dobra, dajmy im dużo pieniędzy i zobaczymy. Saladyn nie wiem, czy też ma zamki jakieś, czy więcej, czy ma też aktualnie dwa, ale chyba będą dwa.
Jesteśmy atakowani.
Okej, ten widzę, że jakiś się trafił bardzo duży. Okej, ten zamek bardzo ciekawy, ale tu front jaki ma mocny. Nie mów, że to jeszcze fosa będzie. Ciekawe, czy to jest... Nie, to chyba tylko tak jest blisko. Ale ten przód jest bardzo mocny. Okej, jest dużo balist. Ile? To jest mangonela? Aha, dobra, tu jest jeszcze po mangoneli. Myślałem, że tu będą aż same balisty. I tyle balist, ale to by było irytujące. Jakby na przykład nawet jakby się podchodziło z kusznikami i tarczami, jakby strzelało tak z 6-7 balist, to by było irytujące. Te tarcze by naprawdę mogły szybko zostać niszczone. Okej, ten zamek taki prosty. Trochę taki, mam tu wrażenie przez te dwie wieże, że to jest taki zamek trochę Kalif połączony z Saladynem. Fajnie. Jest też fosa. No właśnie, Saladynowi też często brakowało tej fosy, bo on często robił tą fosę na przykład tylko w jednym miejscu, tak na przykład z przodu. I szkoda, że nie miał jej też tam dalej, z tyłu czy po bokach. I tu ma tej fosy więcej, więc bardzo fajnie. Oczywiście da się zniszczyć ten budynek i przebić prosto do muru. Ale nie jest to tak proste, jak no, ma się cały bok odsłonięty na przykład, bo boty czasem nie ogarniają, że mogą te budynki niszczyć. Pikinierzy? Czy ja dobrze widzę? Pikinierzy? Jo, są też kusznicy. No i Saladyn teraz jest mocniejszy. Saladyn teraz jest właśnie jako taki... Saladyn był zawsze takim drugim silnym botem. Tak samo jak Wilk jest uznawany za top 1, Saladyn był top 2. I brakowało mu takiej bardziej właśnie takiego wachlarza możliwości, żeby te różnorodne jednostki mieć. I teraz ma ich więcej. Gościu z olejem. Miotaczy miał, ale kuszników. No zawsze nawet, żeby tam było tych 10 kuszników. Tu jeden, tu drugi, tu trzeci, tu czwarty. Zawsze to inaczej wygląda, jest to ciekawsze. I przede wszystkim no ta obrona troszkę jest lepsza.
I na przykład, i szczerze, pikinierzy, fajny dodatek. Na przykład dawać zbrojnych Saladynowi to byłoby trochę tak bez sensu i trochę by też nie pasowało. Na przykład Emirowi jakoś to w miarę pasuje, bo on zawsze stawiał te budynki, w których tam sobie wytwarzał te zbroje czy coś. Więc Emirowi to pasuje, tu Saladyn też niby ma te budynki, ale wydaje mi się, że pikinierzy są bardziej odpowiedni i bardziej pasują. Poza tym pomagają przekopać fosę, czego zbrojni na przykład zrobić nie mogą, więc tu akurat fajny bardzo dodatek. Okej, dobra, przejdźmy sobie do Kalifa teraz.
Udaje. Żegnaj.
Wybierz swego przeciwnika.
Oj, dobra, tylko jeszcze bym w dobrych miejscach ich ustawił. I zobaczymy. Ale ten zamek jest długi. O kurde. Dobra, a to ten zamek, to ten pamiętam. O, ten jest, ej, ale ten zamek jest fajny. Ten mi się podoba. Kalif zawsze brakowało mu tych wież, ale też te zamki, gdzie były same te wieże, czy na przykład ta jedna, tu jest bardzo ładne. Tu mi się podoba to miejsce właśnie, gdzie są te jeszcze inne budynki. A tu się ładnie wpasowało. Tak dookoła tego bagienka małego. Okej, nawet trebusz jeszcze jest, o proszę. Kopacze, asasyni. Procarze, o właśnie, czy procarzy chyba kalif normalnie nie używał? A procarze to właśnie ci wszyscy arabscy lordowie według mnie powinni właśnie używać takich procarzy, coś, a tak to zawsze chyba sułtan to miał. I nie wiem, czy ktoś jeszcze tak w miarę procarzy używał. Miotacze, właśnie arabscy lordowie powinni używać wszystkich takich arabskich jednostek. Tak samo jak na nieoficjalnym patchu w samym sobie już więcej, tak jakby na tych ustawieniach, których grałem zawsze, na przykład sułtan też miał podpalaczy, co było właśnie fajnym dodatkiem. I to właśnie jest fajne, bo arabscy lordowie często byli słabsi o tyle, że takie, no te słabsze jednostki używają w porównaniu przed do europejskich lordów, więc powinni przynajmniej używać wszystkich, jakie są dostępne. Okay. No ten zamek taki typowy kalif, tylko troszkę ulepszony, taki nabufowany. Ale ten zamek mi się naprawdę bardzo podoba. Taki coś troszkę taki jest kalif, jest tu duch kalifa, ale jest też taki bardziej obudowany, taki napakowany. No i przede wszystkim jest lepszy. Ciężej coś tu podjechać, zniszczyć, jest ten dodatkowy mur. W niektórych zamkach kalif miał też ten dodatkowy mur, ale nie było to jakoś na tyle blokada, żeby nie dało się jej obejść. Ten zameczek bardzo ładny.
Udajesz.
Okej, dobra. To teraz zróbmy tak. Wyłączam tryb obserwatora i lecimy bić się i z jednym, i z drugim. Okej, let's go. Idziemy na naszą mapkę testową. Damy mu 40 tysięcy, ja sobie zostawię 3.
Wybierz swego przeciwnika.
Bierzemy Saladyna i zobaczymy. Oj, tylko prędkość pewnie będzie duża. Muszę zmienić. Oj, no na 400 to ja nie wyrobię, to może później.
Twoja popularność spada.
Dobra, zrestartuję.
Udajesz.
No i widzimy się, jak coś tu więcej się wydarzy.
Cielu.
No dobra, ten mi asasynami przyszedł jeszcze.
ننتظر. الشهاب تحلق. نحن أبطال.
No i mi biedną farmę moją jedną zniszczył.
خيولنا جاهزة.
Jak on śmiał. Ale spójrzcie, w ogóle też chyba inny zamek jest, tego nie było. Takiego zamku nie było wcześniej. Ten zamek jest też ładny, mocarny się wydaje. Ten przód, tu mangonele, dwie balisty do tego. Nieźle.
Trzeba nam nowych rekrutów, sir.
Był jakiś lag, to możliwe, że idzie atak na mnie. A, idzie atak. Dobra, dobra.
Potrzeba nam broni, sir.
Czy dokupię coś kuszników może? No w razie co?
Potrzeba nam broni, sir.
Na rozkaz! Pozdrawiamy cię! Jesteśmy gotowi!
Wiadomość od Saladyna. Twoje barbarzyńskie zwyczaje, niedojrzałe plany.
Ilu tych pikinierów jest?
Jesteś zbyt łatwy do przejrzenia, mój przyjacielu.
Czy tam jeszcze idą jacyś? Nie. Okej, czyli pikinierów... Ile tak może jest? Z 30 około? Ale to zawsze spoko. Podpalacze ogólnie są bardzo słabą jednostką, więc w sumie fajnie, że są nadmienieni na przykład pikinierami w ataku, bo pomogą kopać.
Mój panie! Naprzód! Wykażcie się męstwem!
Wojownicy!
Do ataku! Za chwałę!
Okej, wybronimy się, wybronimy. O, tylko no właśnie, szkoda też, że ci łucznicy tak idą.
Wiadomość od Saladyna.
Okej, idzie kolejny atak i mam takie wrażenie, że te ataki Saladyna są troszkę powolniejsze. Z racji takiej, że troszkę musi
Zbrojownia jest zapełniona.
Wiadomość od Saladyna.
wydać na tych pikinierów i też te zamki są takie bardziej kosztowne.
Jak jastrząb poluje na królika, tak ja poluję na ciebie.
Więc wydaje mi się, że Saladyn troszkę może stracił lekko, ale tak minimalnie na prędkości. No ale też dzięki tym pikinierom będzie w stanie lepiej funkcjonować, jak będzie walczył z innymi botami, szczególnie takimi, które będą miały fosę, więc myślę, że to i tak na plus jest.
Uwaga!
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Jezus, wszystko już zapchane.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Proszę panie.
Dobra, jadę troszkę poddenerwować teraz Saladyna.
Katapulta tarcza przygotowana.
Zobaczymy, co on na to odpowie. Też ktoś właśnie w komentarzach napisał, widziałem pod ostatnim odcinkiem, żeby sprawdzić ich gospodarkę, ale na tyle mocno, żeby naprawdę postarać się poniszczyć wszystkie możliwe budynki i zobaczyć, czy wtedy się odbuduje. Wszystkich może aż totalnie nie zniszczę, bo będzie mi to ciężko tak objeżdżać, tym bardziej, że są jakieś balisty i mangonele. Ale postaram się na przykład cały tutaj przód zniszczyć, ten bok i ten potem może prawą stronę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Na ramię, broń!
Tarcza przygotowana. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Tarcza przygotowana.
Dobra, prędkość dam troszkę wolniejszą.
Katapulta przygotowana. Skład zapasów jest za. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Wiadomość od Saladyna. Łajno wielbłąda! Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Dobra, porozwalamy tam spichlerz.
To stanowisko jest nieosiągalne.
Tam karczmy porozwalamy, teraz tą stronę jeszcze.
Zrobimy co w naszej mocy. Przygotować katapultę.
Okej.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. To stanowisko jest nieosiągalne. Katapulta przygotowana. Tarcza przygotowana. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
Brawo! Doskonale. Kolejny przełom.
Katapulta tarcza przygotowana.
Dobra, pojadę tylko jeszcze troszkę na tamtą stronę i myślę, że na tym sobie skończymy. I zobaczymy, czy się bot z tego odbuduje. No to już są naprawdę mocne straty.
Zbrojownia. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Żaden bot raczej takich nie zada.
Katapulta przygotowana. Tarcza przygotowana. Katapulta przygotowana do miotania.
Okay, jeszcze tamtą stronę.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
I tą karczmę. I spichlerz jeszcze raz. I market.
Przygotować katapultę. Katapulta uruchomiona.
Na ramię! Gotowi do boju, sir.
Katapulta tarcza przygotowana.
Dobra, i jeszcze poniszczymy wszystkie te rzeczy.
Katapulta przygotowana do miotania. Skład zapasów jest zapełniony. Przygotować katapultę. Katapulta uruchomiona.
Potrzeba kamienia.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
Na pozycjach.
Katapulta tarcza przygotowana.
Dobra, tak doszczętnie wiadomo, że nie wyniszczę, bo wtedy będzie i
Katapulta tarcza przygotowana.
Uwaga!
tak miał problemy.
Na rozkaz!
Katapulta tarcza przygotowana.
Ale bot nawet i z tego, raczej z samych farm powinien się odbudować.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Zobaczymy. Spichlerz już odbudował sobie.
Katapulta tarcza przygotowana. Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Atak drwali nie ma, więc drewna nie ma jak przynosić. Zobaczymy. Zobaczymy, ile czasu zajmie. Ja najwyżej zostawię teraz tak na prędkości, nie wiem, jakieś 700. Jeszcze później najwyżej w montażu przyspieszę i zobaczymy, czy się z tego odbuduje, ile mu to zajmie. Daję radę, pomalutku już market jest, wszystko jest.
Więc i nawet z takich mocnych tarapadów, no to było naprawdę bardzo mocne obicie bota. Więc tu widać, że nawet z czegoś takiego się wyciągnie. Co prawda nie zniszczyłem mu totalnie wszystkiego, no bo wiadomo, że jakbym wyniszczył mu totalnie wszystko, to już to jest znacznie co innego, ale raczej no żaden bot tak patrząc bot na bota, to raczej nigdy by tak nie wykończył.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Chyba że podpaleniem jakiś to może jeszcze. Ale widać, że daje powolutku radę. No jest prędkość 700, minęły już 2,5 minuty, więc troszkę czasu to jednak zajmuje, ale da się pozbierać, no, da się z czegoś takiego wyjść. Dobra, myślę, że na tym sobie zakończymy. Saladyna już nie będę męczył, przejdziemy teraz do Kalifa. Chciałem też jeszcze przetestować, czy Saladyn będzie właśnie, czy ci pikinierzy będą kopać fosę, ale nie wiem, ile to teraz zajmie, to doczekanie. Do tego, żeby on tą armię uzbierał. Więc najwyżej Saladyna sobie jeszcze, do Saladyna sobie tam wrócimy.
Udajesz.
Teraz przejdźmy do Kalifa.
Żegnaj. Wiadomość od kalifa.
Idzie atak. O kurde, ile tych kopaczy jest. To ładnie. Dobra, ale za blisko są, więc nic mi nie zrobią.
Potrzeba drewna.
نحن أبطال. الفرس تعدو.
I ten atak bardzo mały, ten pierwszy widzę. Poza tymi kopaczami to troszkę asasynów, miotaczy nawet sporo idzie. Tylko 4 zbrojnych. Dobra, idzie atak. Postaram się wycofać większość jednostek, żeby zobaczyć, czy się Kalif będzie próbował przekopywać. Bramy są pozamykać szybko. Czy on ma czym się przekopywać, czy tak średnio?
Jesteśmy atakowani.
Są jacyś podpalacze. Ci podpalacze chyba biegli po prostu podpalić, ale...
ما هو رهانك؟
Sir? Spichlerz jest zapełniony, mój panie. Budynki płoną, sir.
Dobra, mi chatki drwala podpalił.
Wiadomość od kalifa.
Okej, wszystko jest pozamykane. I co teraz zrobisz, Kalif?
Na ramię broń!
No właśnie, pokaż, co ty zrobisz.
Budynki płoną, sir.
To pogrom. Gdzie jest twój zamek?
Budynki płoną.
Dobra, to na razie mi powyburzam.
Wróg zasypuje naszą fosę, panie.
Okej, dobra, podpalacze próbowali coś tam zacząć przekopywać. Okej. Czyli w miarę to działa.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Dobra, więc tak naprawdę
Spichlerz jest zapełniony.
na Kalifa wystarczy mieć fosę. I tam próbowało troszkę podpalaczy przekopywać, ale no zostali pokonani przez taką resztkę kuszników i wtedy reszta już nic nie robi.
Na ramię broń!
Okej, więc tu kalifowi może by trzeba było dać ewentualnie troszkę więcej jednostek do przekopywania, albo może dać mu jakieś silniejsze jednostki do przekopywania, ponieważ podpalacze są bardzo słabi i tam widziałem na przykład, nie wiem ile było, 20, 30 może, próbowało coś tam robić, więc tak średnio. I potem już wszystko stoi, okej. Dobra, jadę jeszcze poddenerwować kalifa, zobaczymy.
Gotowi do boju, sir.
Katapulta tarcza przygotowana.
Zobaczymy, co chłop zrobi.
Jesteśmy atakowani. Katapulta przygotowana.
Na pozycjach.
Tarcza przygotowana. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Uwaga!
Przygotować.
Wiadomość od kalifa.
Co? Ośmieliłeś się dokonać inwazji na moje ziemię?
Okej, wychodzi asasynami, to spoko.
Przygotować katapultę. Zrobimy co w naszej mocy.
Potrzeba kamienia.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Katapulta tarcza przygotowana.
Sir.
Dobra, z takich podstawowych, no... Z takich drobnych strat widać, że są w stanie bez
Katapulta
Na
problemu się podnieść.
tarcza przygotowana.
ramię broń.
Katapulta przygotować katapulta.
Zniszczymy jeszcze tu.
Przygotować katapultę. Katapulta przygotować katapultę. Spichlerz tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir.
Okej, dobra,
Katapulta
Na
wycofam.
tarcza przygotowana.
pozycjach.
Tarcza przygotowana.
Okej, no zobaczcie, no chwila i zaraz będzie już naprawione wszystko. Studnie ma, więc podpalić, jakbym go podpalił, to na pewno się ogarnie.
Jesteś najznamienitszym władcą.
No teraz lepiej widać, że wszystko, tu każdy bot lepiej funkcjonuje.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Wreszcie może tylko zaatakujemy jakąś dużą armią zbrojnych i zobaczymy, co się wydarzy. Dobra, podejdziemy takim szturmem. Zobaczymy, trochę tarcz, trochę kuszników, trochę zbrojnych. Spróbuję przebić się tymi dwoma bramami i wejdę do środka i zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. 350 zbrojnych, więc wiadomo, że ataki botów tam jak będą miały 800 jednostek, to będą znacznie większe. Zobaczymy, jak sobie poradzi po prostu przy czymś takim.
Na rozkaz.
Tarcze i kusznicy skupią troszkę uwagi na sobie.
Tarcza przygotowana.
A. No dobra, to zaatakuję też pusty zamek, zobaczymy.
Tarcza przygotowana.
Sir. Pozdrawiamy cię.
Zaatakujemy pusty zamek, to nawet lepiej. Zobaczymy, czy się ile da radę się wybronić.
Niech się zacznie oblężenie! Nie bierzcie żadnych jeńców! Zabijcie ich wszystkich!
Okej, zobaczymy, co tu będzie. No znowu mi pójdzie na farmę, poniszczy wszystkie farmy. Ale bardzo dużo w tym ataku kalifa jest bardzo dużo
Wiadomość od kalifa.
Pilnuj swoich pleców, rycerzu!
tych podpalaczy. Nie wiem, czy nie jest ich za dużo.
Pilnuj pleców!
Jest 50% prawie, że to podpalacze. Ten atak robi się troszkę kalifa bardzo słaby. Wydaje mi się, że tu trzeba mu zwiększyć troszkę ilość zbrojnych albo łuczników i dać mu jakąś lepszą kopiącą jednostkę, bo inaczej to będzie słabo. Ma bardzo dużo niewolników, ale oni nawet nie kopią fosy i bardzo osłabiają tą armię. Więc troszkę wydaje mi się, że kalifa by trzeba było jego ataki poprawić.
To pogrom.
Jesteśmy gotowi. Na ramię broń.
Tarcza przygotowana.
Wiadomość od kalifa.
A, testujesz moją cierpliwość! Zmiażdżę cię za to!
Dobra, zobaczymy. Podejdziemy kawałek. Jakiś smolnerowy coś na pewno masz, wiem o tym.
To zbyt łatwe. Tarcza przygotowana.
Wiadomość od kalifa.
Co? Ośmieliłeś się dokonać inwazji na moje ziemię? Drogo za to zapłacisz!
Dobra, czy taka ilość zbrojnych by wystarczyła po ataku?
Wiadomość od kalifa.
Trzymaj się z daleka od moich ziem!
Dobra, no jest tam troszkę ognia, więc weźmiemy większy oddział.
Deptać ziemię!
Okej, tu była smoła troszkę obok.
Pozdrawiamy cię! Naprzód!
Dobra. Okej, no tych miotaczy jest tam dość sporo. Widzę, że dobrą obroną u Kalifa jest bardzo to, że jest tu gościu z olejem. Mają bardzo blisko do tego kotła i bardzo szybko tu mogą zebrać znowu kolejny ten kocioł z olejem i lecą dalej.
Wiadomość od kalifa.
Moje siły z pewnością sprowadzą cię na kolana.
Więc to jest bardzo dobrze, ale zobaczcie, no troszkę go zblokowałem. Zobaczymy, jeszcze damy mu chwilę, zobaczymy, jak z tego wyjdzie. Troszkę go jeszcze bardziej poniszczę.
Tarcza przygotowana.
Dam tam kuszników bliżej, żeby jeszcze wystrzelali wszystkie jednostki.
Spichlerz jest zapełniony.
Dobra, spróbuję podejść jak najbliżej, najwyżej spali mi tą armię.
Przygotowana.
Okej, ale teraz powinien mieć spore kłopoty.
Zbrojownia jest przygotowana. Tarcza przygotowana.
Wejdę do środka.
Tarcza przygotowana.
Gdzie on ma spichlerz?
Tarcza przygotowana.
Wezmę jeszcze paru kuszników, żeby spichlerz zniszczyć.
Gotowi do boju, sir.
Okej, wycofam i zobaczymy, czy on się z tego ten pozbiera.
Tarcza przygotowana.
Popularność na pewno spadła do zera. Nie ma jedzenia. Wszystko uśpione. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi.
Tarcza przygotowana.
Uwaga!
Dobra, no już powoli się odnawia. Już są kamieniołomy, to już teraz poleci bardzo szybko. Już mury będą odbudowane, będzie kasa z kamieni. O, jest już też budynek na rudę, więc no, już odbudowany. Okej, czyli nawet z czegoś tak mocnego, z takiego przyblokowania, czy z dość mocnego wyniszczenia są w stanie się wyciągnąć. Tylko potrzebują, no wiadomo, trochę czasu, no ale w tym czasie na przykład jakby się bił bot z botem, to ten drugi już pewnie mógłby wyprowadzać kolejny atak, więc nie będzie to wcale też dla nich łatwe. Dobra, więc teraz tak, kończę.
Udajesz.
Zaraz sobie jeszcze chwilę pooglądamy, jak będzie się bił na przykład z Filipem. Czy Filip na przykład rycerzami nie będzie w stanie go wyniszczyć, zobaczymy sobie to. Tylko muszę włączyć tryb obserwatora, więc widzimy się za chwilę. Okej, mam już tryb obserwatora i teraz tak.
Wybierz swego przeciwnika.
Bierzemy 40 tysięcy, testową mapę.
Wybierz swego przeciwnika.
Bierzemy Filipa.
Ależ tak?
W sumie Saladyna może najpierw.
Witaj.
Dobra, i zobaczymy, jak sobie Saladyn z Filipem poradzi. Filip niby próbuje podjeżdżać, ale cały czas sobie jakieś jednostki tam są. Też jednostki z zamku mają zasięg na kamieniołomy, więc tak, no Filip na razie nie może zbytnio wyniszczać. Farmy jedyne co to już bardziej, ale kamieniołomy cały czas są jak są. Dobra, atakuje Filip, widzę. Pierwszy uzbierał, no bo zobaczcie, Filip ma cały czas kasę. Saladynowi ta kasa się skończyła. I już miał problemy powoli. Ciekawe, czy właśnie Filip tak na długi... No i teraz pytanie, ciekawe, czy jakby ta bitwa zaczęła się przedłużać tak bardzo mocno, czy Filip na dłuższy etap by nie wygrał? Przekopać się przekopał. Tutaj jednostki przez tą fosę i tak powolutku podchodzą. O, Saladyn może z kontrą wyjechać zaraz, chociaż trochę jednostek traci. No ale teraz zobaczymy, został poniszczony, wszystko praktycznie całkowicie wyniszczone. Zobaczymy, jak szybko się pozbiera z tego, bo Filip wiadomo, no zobaczcie, Filip ma cały czas prawie 30 tysięcy teraz. To on sobie szybko zrekrutuje kolejną armię i tak może nękać Saladyna. Dobra, na razie zobaczcie, tak chwila minęła, Saladyn nadal nic nie odbudował. Ani żadnej farmy, ani kamieniołomów, nic.
Jesteśmy atakowani.
Rycerze, jak coś jest tutaj dostawione, to już rycerze zaraz się tego pozbywają. Więc na razie właśnie Filip zawsze robił taki kłopot swojemu przeciwnikowi w momencie, w którym zaatakował tym większym atakiem i wtedy całkowicie to wyniszczył, bo jak czasem rycerze jak przyjeżdżają, nie są w stanie wszystkiego naraz wybić, czy to farm jest za dużo, czy czegoś. I ci rycerze przeważnie też robią tak, że zniszczą jeden budynek i odjeżdżają i to jest trochę błąd. Ale właśnie po takim większym ataku to wszystko zostaje zniszczone i wtedy już się robi problem. I zobaczcie, że minęło już z 5 minut od czasu ataku Filipa. Popularność bardzo słaba, praktycznie zerowa. Nie ma jedzenia, nie ma nic, nic nie zostaje odbudowane, więc udało się Filipowi zblokować Saladyna. Więc jednak jest szansa zblokować postać, tylko trzeba dobrze zaatakować, wyniszczyć wszystko. I później trzeba pilnować, żeby nic nie dostawił. I Filipowi właśnie to wychodzi. Więc tu jednak Filip nam pokazuje, że da się jednak na tym patchu też zblokować tu jakąś postać dobrze. I zaraz Filip sobie zrobi kolejny atak. Zaatakuje. Zobaczymy, ile straci Saladyn po tym ataku. Bo możliwe, że Saladyn by przegra to. I pałkarze zrobią przejście. To jak tą wieżę szybko rozwalą i te mury, to będzie szybkie... O, jeszcze... O! To jeszcze lepiej. Tarcza została... Czy ta tarcza, co ja mówię? Wieża została zniszczona. Szkoda, byłoby ciekawie.
No i 500. No Filip 40 tysięcy. Filip niesamowicie O nie, znowu się zaczynają jakieś czary. Czyli no zobaczcie, po Saladynie lecimy dalej. O, niby coś się pojawiło, dobra, czy to jest nadzieja? Czy to jest nadzieja dla Saladyna? Dam mu chwilę, poczekam jeszcze tak z 3 minuty. Oho. No i dobra, to po nadziei to nie czekam.
Udajesz się.
Więc Filip pokazał nam teraz, że da się zblokować postać, tylko trzeba dobrze wszystko wyniszczyć. Zobaczymy, czy Kalifa udałoby się mu zblokować. Czyli pierwszy zaatakował Kalif w tym pojedynku. Filip jeszcze nie zrobił swojej armii.
Jesteśmy atakowani.
Okej, ale nie mają co tu zrobić, nie ma jednostek do przekopania. Okej, no i atak, nie no Filip, zobaczcie, Filip teraz to się broni z takiego ataku bardzo szybko. Coś tam mu zostało poniszczone, ale kamieniołomy zostały, więc nie ma problemu. I zobaczymy, Kalif zdążył sobie zrobić 600 jednostek, ale na pewno zostanie mocno poniszczony.
Jesteśmy atakowani.
O, wejście na mury się zrobiło, to ciekawe. Dobra, wybronić Kalif się wybroni, ale dość mocno oberwał nawet. Ta wieża dobrze zrobiła, bo mogli się fajnie zestakować później. No ale Kalif bez kasy. Coś tam jednostki rekrutuje, ale głównie to są podpalacze, bo są tani. O właśnie, a tu wszystko zostaje. O, ale ten rycerz posiekał teraz tam wszystko. No i wszystko wyniszczone. I zobaczcie, i też został zblokowany. No i mamy drugą blokadę, czyli jednak widać, że da się zblokować postać. Filip jest w tym bardzo dobry. Takiego wilka czy kogoś nie udało mi się zblokować, bo tam też chyba było tak, że oni mieli dość spore zamki i z murów był zasięg tu na kamieniołomy, żeby bronić, a tak, no tu słabo. Jednostek też mało chodzi, bo Saladyn w sumie nie ma jakichś mocnych patroli, czy Kalif, żeby tam dużo jednostek było, które bronią, więc mają kłopoty. Dobra, no to nie będziemy czekać, bo tu raczej nic się nie wydarzy. Filip sobie będzie zbierał spokojnie armię i zaraz będzie atakował. No właśnie, coś wyburzył. Młyn dostawił. No ale co z tego, jak nie ma ludzi, nawet nie ma kto tam pracować. Poza tym nawet nie ma tu, żeby jakieś pszenice przynieść na magazyn, nie ma co robić, no.
Dobra, no to kończymy.
Udaj.
Filip nam pokazał, że można zblokować. Więc to by było na tyle. Testy Kalifa i Saladyna zrobione. W następnym odcinku weźmiemy sobie do testów Sułtana i Ryszarda. W międzyczasie też Kostek mi pisał, że już dokończył jakby wszystkie boty, więc każdy już ma po 8 zamków, więc teraz będę mógł... Wilk chyba tylko nie miał wtedy, jak testowałem więcej zamków, więc będzie można sobie go obejrzeć po prostu, tak włączymy go na mapce, żeby te zamki pooglądać, no i będziemy dalej lecieć Sułtan, Ryszard, później Fryderyk, Filip, bo wszyscy już tam mają te zamki, to można sobie na spokojnie pooglądać. No i jak już mają wszystkie zamki, to jak sobie dokończymy te testy, pooglądamy te wszystkie boty, te zamki, jak wyglądają, to wtedy zrobimy sobie turniej. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.